Teraz obejrzę Pani ucho. Szczególnie chodzi tutaj o stan przewodu słuchowego zewnętrznego oraz błonę bębenkową. Ucho wygląda bardzo dobrze, wszystko jest w porządku. Teraz przejdę jeszcze do wykonania wideootoskopii. Tutaj na monitorku przed Panią zobaczy Pani swoje ucho zewnętrzne i błonę bębenkową. O, tutaj teraz widzimy błonę bębenkową, bardzo prawidłową. Tutaj taki refleks, który widzimy, jest to odbicie światła, co świadczy, że jest to prawidłowa budowa błony bębenkowej oraz dodatkowo nie ma tutaj nadmiaru woskowiny, która by uniemożliwiała badanie. W związku z tym możemy przejść do wykonania audiometrii tonalnej.